Cześć, dziś powiemy Wam, jak przygotować motocykl, kiedy zaskoczy nas niefajna pogoda, czyli jesteśmy na zawodach i zaczyna padać. Mam tutaj dwie opony. Pierwsza oponka to jest opona typu slick, czyli do jazdy po suchym. Natomiast tutaj mamy deszczóweczkę, która jak widać ma bardzo duży, bardzo głęboki, fajny bieżnik. Ten bieżnik służy nam do tego, żeby odprowadzał nam wodę. Oprócz tego opona jest bardzo mięciutka, ma bardzo fajną gumę, bardzo fajnie przyczepna. Natomiast o czym trzeba pamiętać, kiedy będziemy zmieniać takie oponki? Patrzymy naprawdę, czy jest mokro. Jeżeli jest mokro, zakładamy sobie taką oponkę. Jeżeli mamy do czynienia z torem przesychającym, trzeba bardzo uważać, ponieważ jeżeli przejedziemy taką oponą po asfalcie, który jest już suchy, bardzo szybko będzie ta opona nam schodzić, będzie nam znikać w oczach, zaczyna się pływanie tak naprawdę na oponach, bo guma zaczyna za mocno już pracować, więc w takiej sytuacji czasami jak są zawodnicy, którzy wyjeżdżają na tor, który był mokry, ale w międzyczasie zaczyna przesychać, szukamy sobie takich bardziej wilgotnych, mokrych miejsc na torze, żeby schładzać dodatkowo tą oponę, żeby po prostu ona za szybko nam nie schodziła. Jeśli chodzi o wymianę takiej opony, najfajniejszym sposobem jest po prostu przygotować się w ten sposób, aby mieć drugi komplet felg. Pamiętajmy o tym, żeby te felgi były identyczne, żebyśmy nie musieli na nowo dobierać sobie tulejek, kombinować, żeby to koło nam fajnie weszło i spasowało. Taki tip, bo często się u nas zdarza, jak ściągamy tulejkę z lewej strony, zostawcie sobie ją z lewej strony, prawą z prawej, żeby potem na odwrót nie założyć. Oprócz tego, że zmieniamy oponki, u nas jeszcze jest taki system, że zawsze motocykle troszeczkę zmiękczamy na deszcz, troszeczkę je obniżamy, żeby można było troszkę łatwiej pochylić te motocykle. Zmieniamy także zębatki, żeby motocykle nie były zbyt agresywne, czyli zmieniamy sobie na troszkę delikatniejsze zębatki. No i w sumie to tyle.